Przyjaciele, proszę wszystkich o uczczenie minutą ciszy za duszy ofiar barbarzyńskiej izraelskiej agresji.
Palestine!
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy wszyscy mnie słyszą z tyłu? Kochamy dziecię jak możemy. To wielki poeta palestyńskiego Mahmuda Darwisza. Brzydzimy się nienawiścią i jej szerzenia przez ktokolwiek. Dlatego, Filipie, chcę odnieść do twojej pierwszej powiedzenia przy pomnika Kopernika. Kiedy mówimy o wolna Palestyna, kiedy mówimy o wolnej Palestynie, od rzeki do morza, i niektórych, którzy do tego wypowiedzenia odnieśli, chcę ich zapytać rządów świata, członków Rady Bezpieczeństwa, członków Ogólnego Narodów Zjednoczonych, czy oni wiedzą, jakie są granice okupacyjne rządu Izraela? Mówcie nam, gdzie są te granice. Więc, kiedy mówimy o ro- rozwiązaniu tego konfliktu, milczeliście. Od prawie dwadzieścia pięć lat ten okupant Zabija ludzi w duchu pokoju, w duchu procesu pokojowego. Wasze głosy były ciche. Dlatego mówimy jasno, głośno i bez żadnych innych zdań. Wolna Palestyna!
Wolna Palestyna! Wolna Palestyna! Wolna Wolna Palestyna! Wolna Wolna Palestyna!
I dopóki, i dopóki, i dopóki trwa tej okupacji i tego izraelskiego mordu przeciwko mojemu narodowi w strefie Gazy, w Nablusie, w Dżeninie, w Hebronie, w Betlejem, w każdym mieście będziemy potępiać tej agresji. Będziemy mówić głośno: precz z Izraelem, precz z okupacją. Nie damy się iść jak owcy na dzieci. Wiecie to, kto mówił. Wiecie, kto to powiedział. Nie damy iść jak owcy na dzieci. To my, jako cywile na zachodnim brzegu i w strefie Gazy, jesteśmy poddawani zamordowaniem przez wojsko izraelskie. Czy wiecie, wczoraj osadnicy rozsyłają plakaty: będziemy zabijać. To osadnicy. Niektórych mają podwójne obywatelstwo. Niektórych są ochronioni od rządu amerykańskiego i kolonialnych europejskich rządów.
Przyjaciele, drodzy bracia, dziękuję wam. Dziękuję wam. Przekazuję to w imieniu ofiar izraelskiego terroryzmu, męczenników, rannych, zaginionych pod gruzami swoich domów. Wczorajsza liczba dotarła do ośmiu tysięcy ofiar tej agresji izraelskiej. osiem tysięcy zamordowanych, wśród nich trzy tysiące pięćset dzieci. Wśród nich około dwóch tysięcy kobiet. Wśród nich ponad dwóch tysięcy w dalszym ciągu są pod gruzami zbombardowanych domów. Dziękuję wam. Przekazuję to od dzieci, których szukają kropli wody do picia i chwilą snów, i chwili snów w obliczu trwających zbrodni. W imieniu mojego narodu dziękuję wam i dziękuję wszystkich, którzy solidaryzują się z naszym narodem na całym świecie. Wy, wy jesteście sumienia naszego człowieczeństwa. Drodzy przyjaciele, będziemy kontynuować marsze aż do zakończenia tej okrutnej okupacji i wojny, aby wyrazić naszą solidarność, to mówię w imieniu wszystkich Palestyńczyków tutaj w Polsce. Waszą solidarność z narodem palestyńskim i będziemy cały czas wyrazić nasze potępienia izraelskiej agresji. Ale dla tych, Dziennikarzy, pisarzy i tych, którzy mogą pisać. Piszcie dalej! Piszcie wszędzie o marzeniach tych osób, których zmarli podczas snów. O marzeniach tych dwóch dzieci. Dzisiaj znaleziony przez dziennikarza, który relacjonował zbombardowanego bloku i znalazł te dwojga wśród dziesiątki szczątki ludzkiej. Nawet nie płakali. Stracili odczucia, tak jak amerykańskiego rządu. Stracił odczucia ludzkości. Od wczoraj i przedwczoraj, szanowni państwo, słyszymy głos reporterów agencji telewizyjnej z Gazy, wzywających swoje agencje, mówiąc: wszędzie unosi się śmierć. Wszędzie unosi się zapach śmierci. Wszędzie słychać odgłosy armatów, jękanie rannych. Gaza umiera. Zbrodnie wojenne i katastrofa humanitarna wymagają, wymagają pilnej interwencji. Dziękuję, panie pośle. I to trzeba od razu przekazać nowemu Sejmowi. To trzeba przekazać każdemu rządu. Jeśli nie ruszacie teraz, to kiedy? Jeśli nie zatrzymajcie tej zbrodni, to kiedy?
Interwencja konieczna, jest konieczna, aby zapewnić ochronę międzynarodowej dla pozostałych istot ludzkich w strefie Gazy. Tak jak mówiliście, powtarzam, administracja amerykańska jest prawnie i moralnie odpowiedzialna za to trwającą, trwające ludobójstwa w strefie Gazy. Ona, ona jest jedynym krajem, który monopoluje stanowiska międzynarodowego. Dlatego mówimy to głośno, że Stany Zjednoczone ponosi odpowiedzialność prawną i moralną za każde stracone ludzkie życie w strefie Gazy. Prawo do samoobrony nie przysługuje tylko jednej stronie i nie jest międzynarodowym zezwoleniem na praktykowanie czystek etnicznych i ludobójstwo. Prawo do samoobrony przysługuje każdemu. Każdy naród, który jest pod okupacją. I jeżeli przysługuje kogo, komuś, to przysługuje naszemu narodowi. Szanowni Państwo, zbrodnie Izraela w strefie Gazy wykracza międzynarodowe prawa i konwencje. To, co widzicie na ekranach telewizyjnych, to i administracja amerykańska, I kraje historycznego kolonializmu. Nie będę wymieniał, bo znacie ich bardzo dobrze. Oni po prostu patrzą, oglądają i marzą o tym, żeby te kanały telewizyjne, które transmitują ze strefy Gazy, zniknęły. Tak jak z narodem palestyńskim. Oni tak marzą. Ale im mówimy, nie ma takich czarnych marzeń, tylko w waszych głowach. Nasz naród będzie walczył o swoje istnienie, będzie trzymał swoich praw, nawet jeżeli Stany Zjednoczone zaczęła swoją inwazję dla całego regionu. A dla wam powiem, na pierwszej linii frontu, która walczy, która prowadzi tej wojny przeciwko strefie Gazy, między innymi są i Amerykanie, i Francuzi. To koalicja przeciwko cywilnym ludziom. Czy w ogóle konwencje międzynarodowe to już mają wartość? Czy są poszanowane?
Tak jak w Srebrenicy.
Ja myślę, że to czas, żeby cały świat o tym mówił wyraźnie, wyraźno i głośno też. Dlatego apeluję do was, do was, nie zapomnijcie o to. Nie zapomnijcie o to. Dlatego, tak jak powiedziałem przed chwilą, piszcie do wszystkich organizacji międzynarodowych, piszcie do wszystkich, wszystkich instytucji, do Parlamentu Europejskiego, gdzie trzeba zatrzymać tej wojny, trzeba zakończyć tego ludobójstwa.